Zepchnę go, zepchnę! Nara! Albo jak to się mówi po japońsku, sayonara! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek przygód policyjno-pościgowych w BeamNG Drive. Dzisiaj polski Polonez z polską rodziną zostanie ścigany, będzie ścigany przez japońską policję. A wiecie dlaczego? Bo kurczę, im się wydawało, że oni są w Polsce. Wy myśleliście, że te góry to w Polsce są? Nie wiem, was chyba powaliło do reszty. Już przecież to są japońskie góry i tu się jeździ pod prąd. A Polacy, polska rodzina nie wiedziała o tym. Przyjechała sobie Polonezikiem i myśleli, ty, w Polsce jesteśmy, możemy normalnie jeździć. A tu się okazało, że nie, nie wolno. No i policja dlatego ściga, żeby nie było. Mamy jakiś powód, także uciekaj, kurczę, Poloneziku, drogi. Ja cię dzisiaj złapię i rozwalę i zaprowadzę do samopomogi, czy do czegoś takiego. Dobra, jedziemy. O, widzicie, patrzcie. I teraz pięknie jedziemy pod prąd. To znaczy... Papa, polska rodzino, <laughs> papa. Dobrze zaczęliśmy. Polska rodzina rozbiła się w japońskich górach. No, to byłby ciekawy dosyć nagłówek, bez kitu. Ja tylko przypomnę, że jeżeli chcecie, żeby kolejne ciekawe nagłówki w tej grze powstawały, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, wpadnijcie na drugi kanał, Instagrama, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Let's go! I co? No, polska rodzina 0, japońska policja 1. Dobra, wywóz śmieci wywóz, o. Raczej tak było. O, dobra, japońska policja przetrwała. A co tam z polską rodziną? No dobra, może japońska policja tak nie robi. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak nie robi. Przynajmniej na to liczę, że tak nie robi. Ej, ale przeżyli! Ty! Przeżyli, jadą dalej. Okej, okej, dobra. Dobra, to było niezłe. Jak oni to przeżyli? Nie mam bladego pojęcia. Ale wiecie, co jest śmieszniejsze? Że policja chyba stąd nie wyjedzie, mam wrażenie. Dobra, powiedzmy, że za ten czas policja została wyciągnięta stąd. Przynajmniej mam takie wrażenie, że mogła zostać już stąd policja wyciągnięta. Sami się mogli wyciągnąć trochę. <clears throat> Więc... Dobra, no trzeba ich wyciągnąć jeszcze bardziej. Tutaj zostali wyciągnięci. Także policja dalej będzie jechać za tym samo... O, żeż... Ty. To skrót, skrót jak coś, widzowie, to jest skrót. Jakbyście się zastanawiali, co się dzieje, policja japońska jeździ skrótem, nie? Czasami skrótami jeździ. O, udało się zatrzymać pojazd. O kurczę, ale dźwięk!
Ty no, jechać jedzie! Oj, tam już nie jedzie. Na dobrą sprawę dotarliśmy tutaj, gdzie chyba jest Polonez. Patrzcie na to. <clears throat> Polska rodzina już gdzieś po krzakach tutaj leży, uciekła. Pewnie schlani jechali, no, jak zwykle. Oho, butelka wódeczki tutaj wypełzła i wyleciała. No, nieźle. Było coś czuć, było coś czuć, a to tylko sakę się pije. Dobra, ja ich muszę bezpiecznie przeprowadzić, mam takie wrażenie, przez ten zakręt. Bo inaczej będą się tu rozbijać za każdym razem. Bezpiecznie! Oj! Dobra, to nie było najbezpieczniejsze przeprowadzenie polskiej rodziny. Jezu, brutalność japońskiej policji tutaj wychodzi. <clears throat> Na to wychodzi brutalność japońskiej policji. 3 razy zepchnęli biedną polską rodzinę w Polonezie w przepaść po prostu w górach. Dobra, jeszcze raz, muszę szybko to zrobić. <clears throat> Okej. Kolego, kolego. Kolego, no mówię ci coś. Ty no. Gościu. Gościu. Stranger. Please stop. Stop your vehicle. Get out, get out. What are you doing, man, in that Polonez car? Dobra, gościu. Okej, nie wiem, co on robi ze mną teraz. Szczerze. Okej, dałem się wykiwać jednak. Dobra, na skrót polecicie zaraz, tą rodzinką polską. Dobra, no tak, to są typowe japońskie skróty. O kurczę, ale przekoziołkowali tu. Ale patrzcie, bezpiecznie przeprowadziłem ich przez zakręt. Przeprowadziłem, nie mam nic sobie do zarzucenia w tym momencie. Bardzo bezpiecznie to zrobiliśmy. I teraz bezpiecznie ich zarzuciłem na barierkę, żeby nie wypadli znowu. Okej. Nie wracajcie do tego zakrętu. Nie, no co wy robicie? Nie wracacie do zakrętu. Gościu. Dobra. Łapy, łapy tam! Wszystkie 8 łap na górę! Czteroosobowa rodzina, kurczę, dawać! Wszystkie ręce w górę! W górę, w górę, w górę, w górę, w górę! Bo będę strzelał. Jestem najlepszym japońskim Ty! Japończycy na samochodzie takim policyjnym mają taki znaczek? Ale koks! <laughs> W ogóle mi się podoba na przykład ten radiowóz policyjny. Bardzo ładny. Gościu, dobra, odwalamy. Pu, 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 pu. Okej, zatrzymałem ich. W sensie nie wiem, chyba nie powinienem do nich strzelać, ale no to jest atak na policjanta. Poczułem się w zagrożeniu, więc zareagowałem instynktownie po prostu, nie? Jestem <clears throat> sierżant Taijiro Hogatowski z syndromem PTSD niestety.
<clears throat> Jeszcze po wojnie koreańskiej. Dobra. O, dobra, przeprowadziłem ich bardzo bezpiecznie przez zakręt. Najlepsze przeprowadzenie przez zakręt kiedykolwiek. O kurczę, ale sobie samochód zniszczyłem trochę, mam wrażenie. Oj, to nawet nie tylko wrażenie. Zdecydowanie sobie... Ale co ja sobie zepsułem w tym samochodzie w ogóle? Nie koło, nie ten. W którą ty stronę jedziesz? Dobra, zatrzymuję cię w imieniu prawa i sprawiedliwości. W sensie, kurczę, czemu sobie dobrali taką nazwę? To źle brzmi teraz. O, prawo i sprawiedliwość to są ogólnie... Kurczę, nie mogę tych rzeczy łączyć, przepraszam. Prawo ogólnie jest po to, żeby żyło się ludziom dobrze i lepiej i żeby żyło się jakkolwiek sprawiedliwie. Tak, i sprawiedliwość też jest po to, żeby ludzie mieli wszystko w porządku i żeby nie było złych ludzi. I po to jest i prawo, jakże także osobno, nie łącząc tego jednego i drugiego, sprawiedliwość. Nie tyczy to nazwy ugrupowań ani partii. Jak coś, to chodzi o słowa tylko i wyłącznie. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. Czułem się w obowiązku, żeby to wytłumaczyć. W razie W. Gdyby ktoś mnie posądzał o jakieś dziwne fascynacje. Jestem normalny jak coś. Dobra, tylko winny się tłumaczy. Ej, co się stało z tym samochodem? Ej, o co chodzi? Co się zepsuło w samochodzie, że on tak działa teraz? A jechałem tylko face to face z gościem po prostu. Co się zepsuło? W tym moim next song? Jak to? Volume up, Ctrl H. Ale że... Okej. Jakie tu radio niby leci? Ty, włączyłem maksymalną głośność w radiu, ale jakie radio? Next song, Control, back, past song. Okej, next past playlist, Control 5, next playlist, next music list, custom music, insert your own music here. Default music. Jest coś takiego? Dobra, tylko pytanie brzmi, gdzie jest nasz kierowca bombowca? Ej, uciekł mi. Uciekł mi, dobra. Zepsuł mi samochód, uciekł kawałek do przodu, a później po prostu zawrotka, lotka i elo. To ty na typowego Polaka zagrał, powiem wam. Ale dobrze, dobrze zagrał. To było dobre zagranie na typowego Polaka. Dobra, to ja go na typowego Polaka skasuję zaraz. Za tego typowego Polaka.
Ej, nie skasowałem go! No nie gazuj, nie gazuj, zatrzymasz się tu! Nie musisz się rozbijać, gościu! Was jest tam 4 osoby! Czemu to robisz? Czemu się on się specjalnie rozbija, mam takie wrażenie. Może chce ubezpieczenie japońskie wymusić? Bez kitu. Polak w japońskich górach. Oszalał. Zobacz to. Okej, okej, okej. Jedź w lewo. Proszę cię, jedź w lewo. Jedź w lewo, no po to ja tu ci stoję, żebyś w lewo pojechał, gałganie, no głupi i tępy jednocześnie. Dobra, okej, ale my jedziemy tutaj w porządku całkiem. Przejdziemy sobie skrótem. Patrzcie, przejechał zakręt w końcu, bez mojej pomocy nawet. Gratuluję, kolego, ale ode mnie się nie uwolnisz. Pyk, tak cię robią. Okej, okej. O nie, on zaraz zawrotkę zrobi znowu. Nie, nie rób tej zawrotki, proszę cię, nie rób zawrotki. Nie wracaj się na te zakręty, sentymenty. Inne smęty. Dobra, łapy w górę, wszyscy łapy w górę. Albo będę strzelał, będę musiał odwalić kogoś. I to nie będę ja. Dobra, bo gościu, powgniatam ci, to jest moja tajna broń w ogóle. Powgniatać mu samochód. O kurczę, sobie wgniotłem teraz. Oj, to niebezpieczne zagranie, bo sobie zgniatam też. Dobra, o, ale wyskoczyłem. Jak z trampoliny. Nawet na trampolinie nigdy się tak nie wybiłem. Dobra. Gościu. Tak cię tu pogniotę, że się już nie ruszysz. Po prostu. Nie, no dobra, odwalony jest. Odwalony jest. Tak, tak zaliczamy. Dajemy sobie stój, zatrzymaj. I teraz to ja będę uciekał jak coś. Dobra, to teraz daję AI, goń mnie. O kurczę, ja tym polonezem nie ruszę i to jest ten problem. Ale dęciak, ale dęciak. Ale dęciak, dobra, let's go, Polonez San. Lecimy. Where Tanjiro jest? Dobra, gościu. Jedno wgniecenie tak naprawdę i już cię nie ma w meczu. Okej, jak przejdziesz zakręt? Jak przejdzie dobrze zakręt, to uciekamy z pełną mocą. Dobra, przejechał normalnie zakręt, można uciekać. O kurczę, mój i tak samochód jest wolny dosyć, więc... O! Kurczę, to kolejny zakręt był jednak ciężki. Zapomniałem o nim. Może dlatego, że ciężko było tu dotrzeć do tego momentu. Dobra. A, bo ja w drugą stronę pojechałem, że była ta... A no tak, faktycznie. Tutaj tylko raz dojechałem, jak miałem zepsuty pojazd. Dobra, jedziemy sobie całą rodzinką z powrotem.
Okej. O żeż ty no! Jak ktoś mi skórkę od... Ludzie, widzieliście to. Skórka od banana leżała, ewidentnie. Skórka od banana leżała i zatrzymała mi samochód. No nie ma szans, żebym przestrzelił tak zakręt. No nie ma opcji realnie, nie? Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie na ten temat. Dobra, uciekamy. O nie, to nie jest jednak... O, to nie jest jednak skrót. Dobra, to nie jest skrót, to nie jest skrót. To nie jest skrót. Ała, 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 jak mnie wszystko boli. Ała, o, oj, oj, au, au. Zatrzymaj samochód. Zatrzymaj ten samochód cholerny. Au, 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 au. Dobra, i się zatrzymał jak coś. Dobra, a jakby go tak przywrócić troszeczkę? O! No, powiem wam, przypomina mi jakiś inny samochód teraz. Tylko co, jakąś Toyotkę? Specjalnie mi zrobili taki lift. O kurczę, ty, a on się spiermandolił na sam dół. W ogóle ten policjant gdzieś, nie wiadomo gdzie. Dobra, kolego policyjny. Złociutki policjancie. A patrz, jak ja cię porobię na IQ. Wystarczy, że będę jechał prawą stroną drogi, już nie będziesz wiedział, o co chodzi. Dobra. O kurczę, ty, ale zaszarżował na mnie mocno, nie? Na samym starcie. Dobra, jedziemy, jedziemy do przodu. Ty, on ucieka mi. Ty, ale to nie jest gonitwa, to nie jest ten berek. Ty, chyba to tak nie działa, że jak on mnie palnął, to teraz ja jego mam palnąć, żebym to ja uciekał. To nie jest berek, halo! Proszę się zatrzymać, policja. O, żeż ty. Ho, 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 zepchnę go, zepchnę! Nara! Albo jak to się mówi po japońsku, sayonara! Ale go zrobiłem jeszcze ten tekst idealnie. Idealnie mi tekst jeszcze siadł. No powiedz, napiszcie mi 10 na 10. Akcja to była. Nie dość, że go wywaliłem, to jeszcze mu po japońsku powiedziałem. O, żeż ty, ale on tutaj poleciał. Nowy rekord skoczni. Adam Mała Mysz, albo Ryoyu Kobayashi, o. Albo Noriaki Kasai. Dobra, ja się do niego przyłączę do zabawy. Spróbuję tędy zjechać, ale spróbując przetrwać ten zjazd przy okazji. Czekajcie. Oj kurczę, stromo trochę. Stromo, no ej, dobra, przepraszam, stromo jest bardzo. Okej, próbujmy to zrobić. O, żeż ty, to nie był dobry pomysł, to nie był dobry, to nie był w ogóle dobry pomysł. To w ogóle nie był pomysł, ja nie wiem, jak mogłem o nim pomyśleć w kategorii do zrealizowania. To nie był dobry pomysł. Au. Au, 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 au. Aj. Dobra. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze jeździ. O, przepchałem go.
Mam wrażenie, że po mnie by zostało więcej niż po nim akurat, nie? W tym samym, chociaż... No tutaj trochę zgniotło, ale tutaj siedzenie wygląda całkiem okej. Jakbym nogi dał na drugą stronę, to byłoby całkiem git. Za to ten gość, to jego siedzenie jest w dupie dosłownie chyba w tym momencie. Dobra. Gościu, pokażę ci, jak Polak po prostu porobi Japończyka w tym momencie. Dobra, ja zaryzykuję. Wybieram kartę ryzyka, ale to jest też jednocześnie karta ucieczki, jeżeli się uda. Dobra, nie, silnik nie jest pozbawiony oleju, nie mówcie mi tego, nie piszcie mi takich rzeczy. Dobra, jest karta ryzyka, karta ucieczki jednocześnie. Patrzcie, Polak to jest jednak mądrego warto posłuchać i zobaczyć. Ja pierdzielę, co Polak nie wymyśli, to jednak jest koks totalny. No okej. Czemu ja do niego jechałem? To okej, tylko jedna rzecz. Dlaczego ja do niego pojechałem i skróciłem dystans? To nie jest Fame MMA, żeby skracać dystans. O kurcze, pieczone, dobra. Oj, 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 oj. Lecimy stąd, lecimy stąd. Dobra, gościu mnie nie złapie, mamy nowy spoiler. Patrz jak... Ej, ale bez kitu, to za spoiler mi praktycznie robi. Powiększyliśmy, mam, bo ty w sumie tu w Polonezie jest taki mały kaczy dziób trochę spoilerek, nie? Ale kurczę, takie leciutkie skrzydełko jest. A teraz jest giga skrzydło. Po tym tuningu normalnie. Bez kitu. Dobra, okej, let's go. Lecimy dalej. Proszę bardzo. Możesz ty, co tu się dzieje? Aj, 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 dobra. No, o kurcze pieczone, no co się? Dobra, gdzie jest ten japoński policjant w ogóle? Bo jest szansa, że on sobie gdzieś Dobra, czy on mnie widzi? Ja go też widzę. Tu, tu, tum. Spojrzenie sobie puściliśmy właśnie. Tu, tu, tum. Co on robi? Co on robi? Okej. A, on ma chyba ten problem, który ja miałem, czyli że jedzie niby, ale mu się coś psuje nie do końca, nie? Nie do końca coś mu działa w tym samochodzie. Ale widzicie, i tu wygląda, jakby wszystko mu działało, a jednak nie do końca.
Dobra. Panie milicjancie, pan to mnie dogonił tylko dlatego, że to ja się zatrzymałem i pozwoliłem ci mnie złapać. W sensie nadgonić. Taki byłem miły, po prostu pan policjant też był miły, no. Japończycy są mili raczej. Więc... O kurcze, pieprzone. To ja też będę dla pana miły. Oj. Oj, oj, oj. Integralna część Poloneza mi odpadła. Ale najważniejsze, mój <laughs> spoiler się utrzymuje w takiej pozycji, w jakiej powinien działać spoiler. O, jakby tam pod górę podjechać. Ciekawe, czy by coś to dało. Dobra, nie no, ten Polonez to leci teraz. Z taką aerodynamiką poprawioną, dzięki możliwościom spoilera. Nie ma szans, że mnie dogonił ten gość. Nie ma takiej opcji nawet najmniejszej. Dobra, on se spadł. Proszę państwa, i w tym odcinku ja myślę, że to było na tyle. A pan japoński policjant se spadł. Ja sobie tutaj, o, zrobię takiego trickersa jeszcze. Pyk. Ale trik. To był trik na zamknięcie mord niedowiarką po prostu, że Polonez jest takim koksem i może robić triki. Także ja myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Elo i cześć.